Dziś będzie dużo o cyberbezpieczeństwie, ale nie o cyberbezpieczeństwie w wykonaniu Suskiego, któremu się na Twittera włamali. Ale zanim przejdziemy do kwestii dotyczących cyberbezpieczeństwa i w ogóle cybersfery, porozmawiajmy o rządzie Holandii, który podał się do dymisji. Rządzący byli zamieszani w aferę powiązaną z ichniejszym urzędem skarbowym, który wyłudzał kasę od ludzi, bo inaczej się już nie da tego określić. Wyłudzenia dotyczyły głównie dużych rodzin, które przybywały tam w ramach no, migracji, to szczególnie z krajów bliskowschodnich. I nie powinno to dziwić. Te rodziny są zwykle wielodzietne, w związku z tym mogą sobie pozwolić na no, większe benefity z systemu zapomóg socjalnych. No bo profity są uzależnione od ilości dzieci, no to jest dość oczywiste. Jednakże Urząd Skarbowy wraz z rządem stwierdzili, że no moment, to było chyba nieodpowiednio naliczone. No to teraz, drogi panie, droga pani, płaćcie, płaćcie wielotysięczne kary. No i kary te doprowadziły do ruiny wiele rodzin. W ostateczności, no cóż, sprawa ujrzała światło dzienne i rząd, który to kontrolować miał Urząd Skarbowy w tej sprawie, podał się do dymisji jako niegodny zaufania. Ale na tym nie należy poprzestawać wątku holenderskiego, bowiem holenderskie media poinformowały, że Google przez ostatnie osiem lat wyprowadził sobie sto dwadzieścia osiem milionów na Bermudy. Dzięki temu gigant z U S A miałby zaoszczędzić sobie trzydzieści osiem milionów na podatkach, a holenderski fiskus przy okazji dzięki tej transakcji miałby zarabiać dwadzieścia pięć milionów, no bo to właśnie za pośrednictwem holenderskich spółek te pieniądze tam przenoszono. Sprawa o tyle istotna, że ostatnio w Ameryce rozpoczął się proces dotyczący takiego samego działania Facebooka. To znaczy Facebook wyprowadzał sobie pieniądze, tylko że do Irlandii. No i teraz skarbówa chce ich ostro dojechać. Więc pytanie, czy dochodzenie skarbówki amerykańskiej nie rozciągnie się także na Google'a? Ale kontynuując wątek technologiczny. Obecnie mamy do czynienia z, no przynajmniej według niektórych, z taką cenzurą mediów, które miałyby być niezależne od tych głównonurtowych, to znaczy alternatyw wobec Facebooka czy Twittera. No i kolejna tego typu aplikacja wydaje się być, no, napastowana czy pozywana. Mowa o rosyjskim Telegramie i tutaj warto zaznaczyć, pomimo że to jest aplikacja rosyjska, to nie ma nic wspólnego z Kremlem, ba, sam szef Telegramu jest przez służby rosyjskie ścigany i co chwila musi się przenosić z kraju do kraju. Jednakże, mimo że jest to aplikacja, która no, ewidentnie stara się dbać jakoś o wolność słowa, no bo Jeśli masz konflikt z władzami rosyjskimi, no to wydaje się, że o tę wolność słowa jednak jakoś tam dbasz, no to aplikacja może być wkrótce usunięta ze sklepu Apple'a. A dlaczego ma być usunięta? Ponieważ grupa ludzi doniosła Apple'owi, jakoby aplikacja miała normalizować hate speech. No i właśnie, tutaj się pojawia pytanie, czym ten magiczny hate speech miałby być? W przeciwieństwie do Parlera bowiem aplikacja istnieje już dłuższy czas i przez lata nikt nie zgłaszał tego typu problemów, ale teraz w związku z banowaniem właśnie takich aplikacji, które miałyby stanowić alternatywę dla chociażby Twittera, no, pojawia się coraz więcej tego typu no, żądań, aby usuwać tego typu aplikacje, że mają one w jakiś tam sposób normalizować ekstremistyczne postawy w internecie. No ale czy faktycznie ma to miejsce, czy może chodzi tutaj o jednak monopolizowanie rynku? Cóż, najbliższe tygodnie zapewne pokażą, ale w przeciwieństwie do Parlera, ta aplikacja, no właśnie, ma za sobą najbogatszego Rosjanina, który wierzę, że jednak będzie chciał walczyć o to, aby jego aplikacja w sklepie pozostała. A jeszcze pozostając chwilę w temacie Twittera, no to warto przeskoczyć do Ugandy, bo w Ugandzie zablokowano Twittera na czas wyborów i Twitter bardzo potępił tę postawę jako, wiecie, zakazującą wolności słowa, uniemożliwiającą wypowiedzenie się wszystkim opcjom politycznym. No cóż, w jednym kraju jesteś blokowany, jeżeli nazywasz się Twitter, a w innym, jeżeli nazywasz się Donald Trump. Oczywiście w Ugandzie tego typu działania no, są związane oczywiście z ichniejszym świadkiem politycznym, gdyż rządzący tam już od trzydziestu pięciu lat prezydent mierzy się obecnie w wyborach z popularnym piosenkarzem i no niestety może przegrać. Na przykład w ostatni wtorek zaatakowano sztab wyborczy wyżej wymienionego piosenkarza, kontrkandydata. Więc ewidentnie jest to cenzura wolności słowa. Ale wiecie, jeżeli walczymy o wolność słowa w jednym zakątku świata, to wypadałoby to robić także we wszystkich pozostałych. Zresztą, ostatnio na wyboje natrafiają także inne platformy społecznościowe, które rozwijane są już od dłuższego czasu. Na ten przykład popularna platforma Minds, która swego czasu miała się stać swoistą alternatywą dla Facebooka, teraz dostała groźby. Minds otrzymało bowiem ostrzeżenie od Google'a, że aplikacja Minds zostanie skasowana ze sklepu Google Play. No bo znowu miałaby teoretycznie normalizować hate speech i no właśnie nie dbać o bezpieczeństwo użytkowników. Jeśli chodzi o to drugie, no to faktycznie być może jakieś technikalia no, ma, są tutaj na rzeczy, być może faktycznie trzeba byłoby coś z tym zrobić, ale Minds znowu istnieje od dłuższego czasu, używa go wielu użytkowników. Ale tak się zabawnie składa, że dopiero teraz ktoś stwierdził, ej, może powinniśmy się zająć tą aplikacją. Ona istnieje od dwóch lat, ale właśnie teraz powinniśmy się nią zająć.
No cóż, znowu, nie wydaje się to działanie w, no cóż, dobrych intencjach. Zresztą, żeby nie było, że wielcy giganci technologiczni z U S A walczą tylko z takimi, no, alternatywami wobec samych siebie, no to zaczynają także walczyć z rządami światowymi, bo Google niedawno zagroził, że powstrzyma się od świadczenia swoich usług Australijczykom, jeśli ci nie zmienią prawa. Chodzi o projekt ustawy, o którym wspominałem już kilka briefów temu, według którego giganci technologiczni mieliby zacząć, no, płacić za treści, które są umieszczane na ich portalach, co znacząco zredukowałoby ich przychody z australijskiego rynku. Google'owi oczywiście się to nie podoba, w związku z czym stwierdza, no dobra, to, to jeśli będziecie dalej szli w kierunku faktycznego wprowadzenia tych przepisów, no to powiedzcie papa wszystkim usługom Google'a. Oczywiście australijski premier stwierdza, że nie będzie negocjował z koncernem i nie pozwoli, aby ktoś poza suwerenną władzą Australii decydował o tym, jak będzie wyglądało prawo australijskie, ale tak czy inaczej, no właśnie, jeżeli Google się wycofa, no to z jednej strony może to Australijczyków zabolić, ale z drugiej otworzy się być może wtedy luka dla jakiejś konkurencji, więc jak sprawa ostatecznie się zakończy, ciężko powiedzieć, bo Google, mimo że wydaje się mieć pewną przewagę, gdyż jest monopolistą rynkowym, no to właśnie tego typu działania mogłyby bardzo szybko sprawić, że tę pozycję utraci. No i teraz pojawia się pytanie, czy Australia poprowadzi nas w walce przeciwko wielkim gigantom technologicznym? No, wydaje się, że nie, bo zrobi to Meksyk, którego to prezydent stwierdził, że na najbliższym zlocie grupy G dwadzieścia będzie rozmawiał o tym, no, gdzie są granice, do których możemy dopuszczać wielkie koncerny z U S A. Prezydent zamierza poruszyć tematy takie jak dopuszczalna cenzura na tych social mediach, to jak mają się one odnaleźć w prawie. Zauważa, że w czasie rozwijania się globalnych social mediów tak naprawdę przegapiliśmy to pod kątem prawnym, to znaczy nigdy dokładnie nie określiliśmy, w jakim zakresie te spółki i przedsiębiorstwa mają działać. W związku z tym, no właśnie, zlot dużej grupy wysoko rozwiniętych państw może być takim początkiem tej takiej lawiny, która być może zasypie się na te korporacje, ale no cóż, będzie trzeba poczekać do zlotu grupy, aby zobaczyć, czy faktycznie coś się ruszy. A teraz porozmawiajmy o niedawnym wpisie premiera Morawieckiego na Facebooku, gdzie przekonywał, że on doskonale rozumie poczucie wolności, którego pragną Polacy, że rozumie, iż przestrzeń internetowa jest miejscem, w którym chcemy się wyrażać i nie chcemy cenzury, w związku z tym będzie walczył z wielkimi koncernami światowymi, aby tę wolność zachować. I przy okazji słyszeliście, że otworzyli polski portal społecznościowy, nie? Portal zwie się... Moment. Al... Albi... Albikl... Albicl... Alby... Kto to nazwał, kur... Nazwa wywodzi się ponoć od łacińskiego określenia na orła białego, także pytanie, czy orzeł biały będzie w stanie zwalczyć Facebooka? Spoiler, nie.
Po prostu nie. Bo portal od samego początku ma tak naprawdę problemy ze sobą, to znaczy zabezpieczenie sieciowe, w ogóle słyszeliście o czymś takim? No, bo oni nie słyszeli najwyraźniej, albo nie wiem, może bezpieczeństwo baz danych. No nie, bazy otwarte to jest free real estate. Jeśli ktoś chce se brać, to, to niech se bierze, spoko opcja. Także no, jak, jak, jak ja to czasem powtarzam w tym programie, no Polska silnymi fundamentami stoi, prawda? Jeszcze pozostając w świecie Big Techu, no to Grecja wyskoczyła niedawno z ciekawym pomysłem i zaczyna on zbierać popularność wśród przedstawicieli państw Unii Europejskiej. Pomysł dotyczy zaś no, bazy danych dotyczącej zaszczepionych na COVID. Bazy danych, która za pomocą kodów Q R miałaby się stać swoistym zdrowotnym paszportem mieszkańców Unii Europejskiej i teoretycznie przynajmniej miałaby umożliwić swobodne podróżowanie, no właśnie, w ramach przynajmniej Unii, a kto wie, ilu więcej jeszcze państw. Tylko chcę coś teraz przypomnieć. Dosłownie kilka miesięcy wcześniej podobny pomysł przepychał rząd chiński, który sugerował, że no to jest świetne rozwiązanie, no bo będzie można swobodnie podróżować. No, zapomniałem tylko wspomnieć, że oczywiście oni będą mieli dostęp do tych danych i cholera wie jeszcze ilu więcej, no bo te bazy miały zbierać więcej informacji niż się początkowo miało wydawać. To znaczy, to znaczy poza szczepionkami mieliśmy mieć tam jeszcze rekordy dotyczące na przykład tego, czy ktoś tam czegoś sobie nie używa, gdzie mieszka, albo właśnie gdzie ostatnio był. Bo, bo rząd chiński to lubi takie rzeczy wiedzieć i, i najwyraźniej Unia Europejska coraz bardziej jest przekonana, że też chciałaby takie rzeczy wiedzieć. No ale pomysł wydaje się być coraz bardziej popularny wśród krajów Unii Europejskiej, no bo na przykład taka Hiszpania, czy Francja, czy Niemcy, czy tak naprawdę jakikolwiek kraj, bo teraz wszyscy mamy właściwie problem z tym, żeby jakoś zatrzymać pandemię, no przymilają się do tego, no bo wiadomo, można to określić pięknymi hasłami dotyczącymi bezpieczeństwa, swobody, a w rzeczywistości, no właśnie, jak to zwykle bywa, tam, tam, tam troszeczkę więcej pod powierzchnią się kryje, niż się wszystkim mogło na początku wydawać. A teraz taki temat z pogranicza technologii i z pogranicza ekonomii. Kryptowaluty, bo kryptowaluty dosłownie chwilę temu przekroczyły wartość biliona dolców, co oznacza, że tak jakby zebrać wszystkie kryptowaluty razem, no to byłyby piątą największą walutą świata. Zapotrzebowanie na kryptowaluty przez ostatnie lata nic tylko tak naprawdę rosło, no bo i są ku temu powody. Wielu stwierdza, że jest to świetne aktywo inwestycyjne, no bo krypto, mimo że są wahliwe, no to pozwalają w bardzo krótkim czasie bardzo dużo zarobić. Dodatkowo są pewnym mechanizmem ochrony przed inflacją, czymś, czym było dotąd złoto. No i tak, ludzie wydają się chcieć to dalej inwestować, no bo nieodpowiedzialna polityka licznych banków centralnych ze świata no, sugeruje właśnie, że będzie utrzymywana raczej inflacja, nie jest pewna przyszłość inwestycyjna ludzi, więc jeżeli chroni mnie algorytm, który ogranicza ilość produkowanych na przykład bitcoinów, no to tak, ludzie są gotowi w to wskoczyć. Oczywiście liczne banki centralne ostrzegają przed takimi inwestycjami, że są ryzykowne, no bo No kurczę, faktycznie są, przynajmniej jeśli inwestujemy sobie na shortach, ale na longach właśnie ludzie chcą tam po prostu odkładać kasę, a banki centralne nie chcą utracić kontroli nad pieniędzmi, no bo jeszcze właśnie ludzie zaczną sobie zbierać bitcoiny i być może w przyszłości nimi płacić, no to właśnie bank centralny straci wtedy kontrolę nad emisją i kontrolą pieniądza. A to żadnemu rządowi nie jest tak naprawdę na rękę. A teraz przejdźmy do U S A. Tylko co ja mam o tym U S A powiedzieć, bo w sumie przekazanie władzy było całkiem pokojowe, no tam, tam nic się wielkiego nie odwaliło, no. Tyle, że Sanders skradł ludziom show, nie? Ale tak poza tym to było spoko. Ale warto chyba pogadać jeszcze o pokłosiu protestów, które U S A przeżywało przez ostatni rok. A zacznijmy od protestów, które były w sumie niedawno, czyli od wtargnięcia na Kapitol. Bo z tym wiąże się historia pewnej interesującej osiemnastolatki. Dziewczyna pochodząca z Minnesoty bowiem rozpoznała na nagraniach osób wtargających na Kapitol swoją matkę, wujka i ciotkę. I podała ich służbom. No i ich zamknięto. Tylko jest mały szkopuł. No, nie ma kasy na utrzymanie. I co teraz? Jak to zwykle bywa, fundraising pomoże we wszystkim, bo dziewczyna zaczęła zbierać sobie kasę na utrzymanie i do tej pory zebrała sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, a zbiórka nie wydaje się kończyć. W związku z tym, no tak, można powiedzieć, że wzorowa obywatelska postawa została pochwalona i doceniona przez innych Amerykanów. Aż mi się przypomina taka historia Z S R R, gdzie to propaganda tego kraju stworzyła postać takiego chłopca, który w momencie jak tam wywłaszczano kułaków i, i odbierano zboże należne państwu, ludziom, doniósł na własnych rodziców, których rozstrzelano. No popatrzcie, jak to te tradycje nie giną. A jeszcze w związku z wtargnięciem na Kapitol, no to podpieprzono laptopa Nancy Pelosi, czyli takiej demokratycznej przywódczyni tego bloku politycznego, która prowadziła tam na przykład obrady. No i wiecie, laptop mógł zawierać krytyczne informacje, a kobieta, która go ukradła, stwierdziła, że sprzeda go sobie Rosjanom. Patriotyzm. Za kobietą wystawiono list gończy, a F B I zbiera tak naprawdę wszelkie możliwe informacje. To właśnie od tych służb dowiedzieliśmy się, że planowana jest transakcja przekazania tego, no, jakiemuś agentowi wywiadu rosyjskiego. Kiedy ma to nastąpić, nie do końca wiadomo. Czy to faktycznie nastąpiło, nie do końca wiadomo, ale tak czy inaczej. Wyobraźcie sobie, że teraz tak ktoś to, nie wiem, do, do Sejmu wbija, wykrada, nie wiem, ministrowi cyfryzacji jakiegoś tam laptopa i wrażliwe dane komuś sprzedaje. No, jakbym pracował w służbach, to też byłbym tak lekko zdenerwowany. A jeśli jeszcze idzie o komentarz dotyczący tak naprawdę nie tylko tych ostatnich, ale w ogóle protestów przez ostatni rok w U S A, no to pobito rekord, bo sprzedano rekordową ilość broni w historii tej nacji. To znaczy w ciągu ostatniego roku sprzedano dwadzieścia jeden milionów sztuk broni. Wyprzedaż była tak masowa, że producenci amunicji przestali wyrabiać i w sklepach autentycznie są braki z dostępem do ostrej amunicji.
No, Ameryka się zbroi i nie wiem, czy to jest koniecznie dobry sygnał, obserwując to, jak bardzo rozbity politycznie i kulturowo jest to kraj. A teraz zadam wam taką zagadkę. Jak myślicie, jaka grupa społeczna kupiła najwięcej broni? Tak. Czarni. Zaskoczenie, nie? A dokładniej to czarni i kobiety. To są dwie grupy społeczne, które nakupiły tej broni najwięcej. No i oczywiście można tę sytuację w jakiś tam sposób wyjaśnić. Znaczy, wiecie, na przykład środowiska feministyczne U S A twierdzą, że kobiety boją się przemocy domowej. Ale myślę, że przemoc na ulicach jest tak naprawdę bezpośrednim przyczyną, dla której no, ktoś zakupuje broń. Przynajmniej w obecnej atmosferze w Ameryce. A czarni, no cóż, no... Oczywiście Ameryka próbuje zwalczać problem na przykład gett, ale wciąż, no... Jeśli jesteś czarny i żyjesz w nieciekawej okolicy, to nawet jeżeli jesteś prawowitym obywatelem, no to nie dziwię ci się, że chcesz się po prostu chronić. A teraz porozmawiajmy o totalnym czadzie, o Nawalnym, który stwierdził, że se wróci do Rosji i w czasie powrotu do Rosji se ogląda Ricka i Mortiego, bo co tam jakiś Putin, ja się, ja się muszę dowiedzieć, co się stało w Cytadeli Ricków. I nie zgadniecie, co się stało. Nawalny ląduje. Tak, i go zamknęli. W areszcie ma przebywać przynajmniej do połowy lutego, ale już z aresztu Nawalny zaczął nawoływać swoich zwolenników, aby ci wyszli na ulicę. No i... No tak, dzisiaj jest dwudziesty trzeci, jak to nagrywamy, i to właśnie dzisiaj mają się rozpocząć protesty, także wiecie, że, że ja nie umiem teraz powiedzieć, czy się wszczęły faktycznie, czy nie, no bo na dzisiaj zaplanowano, to, to tam w komentarzach możecie powiedzieć, czy, czy coś się stało, czy nie. I tam ewentualnie przypniemy newsa z tym związanego. No ale tak czy inaczej, wydaje się, że Nawalny no, nabrał siły politycznej po ostatnich wydarzeniach z nim związanych. No i na pewno nie jest na rękę Putinowi i będzie próbował z tego zbić jakiś kapitał polityczny. Tylko pytanie, jaką cenę za zbijanie tego kapitału ostatecznie zapłaci? A teraz na chwilę przeskoczmy do Etiopii. Pod koniec roku informowałem, że w regionie tego kraju, w Tigraju, na nowo rozpoczęły się walki, to znaczy region Tigraju chce się uniezależnić od Etiopii, no i walczy z oddziałami wysłanymi przez premiera kraju. No i walki te wydają się przybierać na sile, bo ostatnio właśnie w tym regionie z jednego z kościołów wywleczono siedmiuset pięćdziesięciu chrześcijan i rozstrzelano. W wyniku rozpoczęcia walk w mieście Aksum ludzie zwyczajnie chcieli się gdzieś schronić, więc wybrali świątynię, no ale wojskowi za nic mieli jakieś tam świętości, wdarli się tam, wyciągnęli większość ludzi i właśnie rozwalili ich przed tą świątynią. Sytuacja oczywiście tragiczna, ale nie dla wszystkich, bo nie wszyscy chyba odrobili lekcję historyczną i ideologia im przesiąka głowę. No i udowodniła to niestety jedna z posłanek lewicy. Pani Małgorzata Prokop-Paczkowska bowiem stwierdziła, że moment, to, to chrześcijan rozwalili w kraju afrykańskim, po co oni się tam w ogóle wchrzaniali ze swoją religią? Tylko jest taki mały problem, bo wiecie, to jest, to jest jeden z najstarszych kościołów katolickich na świecie. On był tam już założony na przełomie trzeciego i czwartego wieku naszej ery, więc No, szanowna pani, no, no trzeba chyba ewidentnie wrócić do, do edukacji, tak powiedzmy, na poziomie szkoły średniej, no bo wtedy mniej więcej się uczyliśmy dokładnie, jak ten chrześcijański zarazek zaczął się rozprzestrzeniać. A teraz przeskoczymy na Filipiny, gdzie ma miejsce bardzo nietypowy proceder. To znaczy proceder tworzenia się czarnego rynku dla szczepionek. W okolicach tego kraju bowiem mamy no, kilka innych nacji, które są znane z dużej ilości obywateli. Mamy tam Indonezję, mamy Chiny, mamy także Indię. No i kraje te mają problem z tym, żeby zaopatrzyć się w dostateczną ilość szczepionek. W związku z tym tamtejsi producenci, którzy nie mają oczywiście jakichkolwiek atestów, stwierdzili, ej, to zróbmy sobie swoje i sprzedawajmy z dziesięciokrotnym narzutem. No i okazuje się to być całkiem sensownym planem biznesowym, bo te szczepionki faktycznie idą, a lokalny rząd nie może tak naprawdę zwalczyć producentów. Tak naprawdę tak długo, jak nie wytworzymy dostatecznie dużej ilości szczepionek, żeby zaopatrzyć tak naprawdę cały świat i to razy dwa, no bo trzeba się zaszczepić co najmniej dwukrotnie, no to tak, takie zjawiska mogą mieć po prostu lokalnie miejsce. A rząd filipiński, jako że no, no nie jest w najsilniejszej pozycji, raczej nie zwalczy tego procederu, także tak, prawdopodobnie będziemy mogli jeszcze o tym słyszeć tu i ówdzie przez najbliższe miesiące. A teraz pora na część dotyczącą ludobójstwa. Tak jest. Izrael. Izrael bowiem niedawno dokonał ataku bombowego na terytorium Syrii, gdzie zabił pięćdziesiąt osiem ludzi. I to tak niekoniecznie chyba celowali w jakiś konkretny rodzaj ludzi. Bo zginęli tak rebelianci, jak i zwolennicy rządu, jak i na przykład Irakijczycy, którzy przyjechali tam walczyć z państwem islamskim. Także no, ewidentnie przemyślany i precyzyjny atak w wykonaniu tej armii. Oczywiście rząd izraelski próbuje się znowu wybielić, twierdzi, że atak był zaplanowany jako element działań skoordynowanych sił w tamtym regionie.
Próbowano tam zwalczać okropnego Bashara al-Assada, który przecież terroryzuje kraj.
Więc wiecie, jaki jest najlepszy sposób, żeby oderwać tyrana od terroryzowanego kraju? Dokładnie tak.
Zastrzelić frajera.
A teraz na sam koniec, jak zwykle, przeskoczmy na nasze podwórko i porozmawiajmy o Krajowej Radzie Sądowniczej, która drenowała budżet państwa. Zjawisko ujawnił sędzia Leszek Mazur, który to no, po prostu poinformował media o tym, że Krajowa Rada Sądownicza zwołuje sobie zupełnie niepotrzebne narady internetowe, za które to sędziowie mają po prostu wypłacane pieniądze. No i cóż, tak se zwoływali i zwoływali i drenowali kasę, nikt na to nie zwrócił uwagi, gość zwrócił uwagę, w związku z tym, nie wiem, jakieś honory mu trzeba zapewnić, może jakiś awansik, może to on będzie teraz stał na czele reformacji K R S-u. No oczywiście, że nie, usunęli go ze stanowiska. To znaczy usunięto go ze stanowiska, ale jednocześnie po paru dniach on sam odwołał się z tego stanowiska. W związku z tym, no znowu mogę powiedzieć jedno, no, Polska silnymi fundamentami stoi, prawda? Jeżeli ktoś jeszcze będzie chciał w tym momencie bronić tego, że tak, mamy lepszą zmianę i dobrze zreformowaliśmy rządy, to tu, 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 tu odsyłam, tak. Ostatnio głośno się też zrobiło ze względu na inflację, bo, bo mamy najwyższą inflację w Europie, trzy i cztery dziesiąte procent. Tak więc trzeba przyznać, pod kątem inflacyjnym oczywiście minęliśmy teraz jeden z najgorszych lat od lat tak naprawdę, bo no, takiej inflacji nie widzieliśmy od momentu załamania się giełdy amerykańskiej w dwa tysiące ósmym roku, bo wtedy, mimo że kryzys nas w dużej mierze ominął, no to tak, odczuliśmy to trochę po inflacji. Ale tutaj tak przynajmniej delikatnie chcę stanąć w obronie naszego banku centralnego, bo jeśli chodzi o odchylenie od celu inflacyjnego, no to nie byliśmy aż tak bardzo odchyleni i w większości ostatnich miesięcy łapaliśmy się jeszcze w te widełki, które były przewidywane. No ale tak czy inaczej nasze portfele odczuły skok cen. Najbardziej w górę poszły usługi, a konkretniej te usługi takie jak na przykład fryzjer czy kosmetyczka, no to chyba wszyscy odczuliśmy, ale z drugiej strony w dół troszeczkę poleciały niektóre towary, na przykład ubrania czy tekstylia staniały. No ale ostatecznie miejmy nadzieję, że przewidywania banku centralnego co do najbliższych miesięcy się sprawdzą, no i będziemy raczej próbowali tę inflację zaniżać i będziemy powoli otwierać gospodarkę, bo inaczej... No inaczej to bym nie chciał widzieć, że bijemy kolejne rekordy, bo taki oficjalny rekord naszej inflacji dotychczasowo to jest z lat dziewięćdziesiątych, tylko wtedy to wyniosło tam około sześćset procent i to, to lepiej, żebyśmy do tego momentu już nie wracali. A skoro już o to zaczepiłem, no to właśnie, jak to będzie dalej z tym lockdownem? No według Gowina to będzie tak, że będziemy chcieli zdjąć ten lockdown i to już w najbliższym czasie, ale no nie mogę dać w sumie wam żadnej gwarancji, Polacy. Bowiem w najbliższych dniach mamy obserwować powolne otwieranie no, różnych działów naszej gospodarki. No, między innymi te słynne galerie handlowe mają być wreszcie w pełni otwarte. I gdzieś tam w pierwszego lutego już mamy sobie swobodnie kupić na przykład elektronikę na miejscu, a nie na zamówienie. Ale z drugiej strony wciąż nie myśli się o tym, aby otwierać działy, które chyba najbardziej były przez lockdown dotknięte, a więc na przykład branże fitness czy hotele, które to no, coraz głośniej krzyczą, że padają. Wiecie, jak hotel Gołębiewski pada, to, to, to już jest źle. Innymi słowy, no, patrząc na to, jak ostatnio postąpiliśmy sobie z Krajową Radą Sądowniczą, patrząc na to, jak świetnie jesteśmy zabezpieczeni i jaki mamy potężny portal internetowy, no to ewidentnie możemy naszemu drogiemu rządowi zaufać. A ja Wam już pięknie dziękuję. Widzimy się za tydzień. No i miejmy nadzieję, że te rekordy inflacyjne to rzeczywiście zaczną tak stopniowo spadać.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. A jeśli pragniecie, aby kanał dalej się rozwijał, to zachęcam Was do wsparcia go na Patronite. Widzimy się już wkrótce.